Schaba żre.
Co?
Wiem.
Co żresz?
Wiem schaba.
Aha.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w... Jak to się nazywa?
Nie wiem. W mapie Survival?
Islands of the Sky, czy jakoś tak.
No dobra, w mapie Survival
Dobra, powiedzmy, witamy na naszej mapie w tym... W Minecrafcie. <laughs> No i mamy do wykonania jakieś zadania, których jeszcze konkretnie nie znamy, ale...
Znaczy znamy i w opisie będą już.
Co? Ja tu mam melony i chyba sobie wezmę.
No ja też.
Mam 4. Ej, czekaj, weź z dwóch... Ja z jednego zrobię nasionka, nie?
A, tu jest szkielet.
To weź też z jednego melona zrób nasionka. To jest creeper.
Dobra, okej. Czekaj, choć może to najpierw drzewo zrobimy, co?
Szkielet i creeper, fajnie, może dysk będziemy mieli. No właśnie, może drzew.
Oj tam, tu.
O, trzcina. Trzcinę też posadzę, to tam się zajmij drzewem. Trzcina, trzcina. Można trzcinę na gravelu? Nie można.
Nie dobra, chodź tutaj na dół.
No, jestem na dole.
A.
Trzcinę sadzę.
Spoko.
A tu nas wyżywia ma, ty co? O, fajnie, mam nasionka. Już dwa. Jakie fajne te drzewa w ogóle. Zamiast tych. Tych to są liście. Ej, czekaj, nie. Daj mi operatora, jakbyś mógł, bo nie mogę zniszczyć nic na spawnie. Spawnie.
Już.
Dziękuję. Czuję, że tutaj będzie albo monster spawner, albo coś w ten deseń, bo... O, fajnie, znalazłem coś. Fajnie, znalazłem farmę grzybów. I szkieleta. Utknął. O, biedaczysko. O, lapis. Chodź, zobacz, jak tu fajnie jest. Myślę, że tu możemy zamieszkać na początek tylko creeper.
Gdzie?
Muszę to zamurować po cichu.
Gdzie?
Dobra, czekaj, muszę zamurować.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, bo creeper. Tutaj! A! Szkielet!
Gdzie?
Tutaj, chodź, gdzie ty jesteś? Tu, gdzie ty jesteś?
Tu.
Lasik. O, tutaj. Frost. <laughs> No właśnie, ja jestem Śmigielek, a tu Frost. <laughs> Tu chodź, to jest fajnie, tylko tam jest szkielet jeden, nie?
No. A.
Uważaj!
Czekaj.
Gdzie go zabiję?
Chodź tutaj.
Masz jakiś miecz? Nasionka trzeba, znaczy sadzonki drzewa trzeba zebrać, a nie.
Bij go teraz, bij go teraz.
Biję go teraz, tylko daj mi miecz, zrób z drewna.
No bij go, on jest na mnie teraz.
No, teraz jest na mnie.
No to czekaj, trzymaj tam.
Jeszcze go uderzę, czekaj. A, dobra.
Jest na mnie.
No i czekaj. Co się? Gdzie on jest? Zbugnął się gdzieś. No nie może już padł, niemożliwe. No strzela we mnie, ale skąd?
A! Kurde.
Gdzie on jest?
Ej,
Widzisz go?
nie! Kurde, ciągle strzałą dostaję.
O, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Chodź, pomóż mi, bo padnę, no. O, dobra, już go zabiłem.
Tutaj zaklejemy.
Dzięki za pomoc.
Może być?
Ej, ja myślę, że... No czemu tutaj nie mieszkamy na noc pierwszą?
No, może by było. Weźmiemy sobie już.
Będziemy mieszkać w grzybni, co tam?
Miło. Przytulnie.
No. No.
Oj. Tu nie rozwalamy.
Grzybiasto. Ej, czekaj, skąd, gdzie tu było wyjście? A tutaj, dobra.
W ogóle to trzeba sadzonki wziąć.
No, mówię, nie? Chodź.
W ogóle mamy jakieś dropły?
No, ja nie mam.
O, mam jedną.
No, to już jesteśmy jakoś tam uratowani. O, mam drugą. Spadła. Tam leży. O, jest.
Wow, ale to też o tych liści.
Masz. Zbieraj sadzonki, masz już 3. O, 4, fajnie. Lecą, lecą.
Lecą jak głupie.
A czemu te liście nie opadają w ogóle?
Nie wiem.
No i dobra, ile masz sadzonek?
Dwie.
Ja też.
To cztery.
To czekaj, posadzę sobie tutaj. Tutaj. O, kaktus.
Tutaj.
Czekaj, po cichu go wezmę, tak żeby nie spaść, ani go nie spaść.
Tutaj.
Kurde, auć.
<laughs>
Kurde, auć! Dlaczego go rozwalasz?
A co? A!
Mógł sobie rosnąć przecież.
A no tak, sorry, sorry, sorry.
Przecież.
<laughs> Spokojnie z nim.
Au. Dobra, uważaj. Czekaj, bo drzewko tu się rośnie. No, ła! Dobra, niech będzie tutaj. Tylko ten deszczyk mnie denerwuje, nie lubię deszczu. Creepera chyba jeszcze się nim nie zajmujemy teraz, co? Ile masz drewna?
11.
A, to spoko, to jeszcze nam nas stać na jakiś kilof, czy łopatę, czy coś.
A ty?
Zrób mi miecz, ten drewniany, co?
Nie, z cobblestone'u zaraz zrobimy, tutaj sobie pokopiemy kobla, czekaj.
Dobra, gdzie jest kobl? A, tu jest, dobra. O, żelazo. Lapis tam jest jeszcze.
Gdzie lapis?
Widzisz?
Uuu. Lapis.
Fajnie. O, lapis. <laughs> Czekaj, obczaj tego creepera tam. Może lepiej, nie? A, bo sprawdzę. Cześć, stary.
Biję go, a on nic. Ciekawego jeszcze. Kurde!
No!
Czekaj, czekaj. A dobra. Spoko. Nie, spoko, nic nie straciłem, tylko dwie kości.
No, straciłeś, a kurde, a co ty tutaj zrobiłeś? W ogóle dwie sadzonki straciliśmy przez siebie.
No było boom.
No to chodź tutaj, zobacz do domu teraz.
<laughs> I dwie kości.
No, po co nam były dwie kości?
Nie wiem, ale miałem dwie kości i straciliśmy je.
Chodź tutaj, trzeba to zamurować.
Właśnie sobie tutaj zbieram tego. Derta. Może coś znajdę przy okazji fajnego.
Ja już zrobiłem.
Trochę bumnął sobie trochę.
No. Już ogarnąłem naszą chatę.
Aha, ja sobie zbieram derta. Dzień dobry. A gdzie grzyby? Bumły?
Zjadłem.
Nie, naprawdę to gdzie masz?
Ja mam tylko 3, 4.
No to czemu ich nie posadzisz tutaj? Przecież my mieszkamy w grzybni. Niech rosną. Niech to jakoś wygląda. O. Od razu. Co ty ćwiczysz? A.
No kopię, co?
Dobra, to zaraz mi zrób miecz od razu, nie?
Nie.
Idę obczaić jak tam nasze pole uprawne. Ej, straciliśmy jednego melony. Ile masz melonów?
Jedną sadzonkę i 4 maliny.
Dwa. Tutaj są jakieś skrzynki w ogóle, czy coś?
Muszą być jakieś.
Ty, wpadłem do wody. Ej, czujesz to? Znalazłem jakieś podwodne pomieszczonko.
Czekaj, to do siebie.
Sweet. Ej. Nie, to po prostu ten wodospad, który jest tam na zewnątrz, to on tutaj się ciągnie. Tutaj jest takie podwodne pomieszczonko, nic tu nie ma.
Nie ma żadnej skrzynki?
Właśnie nie ma. Teraz nie mogę wejść, kurde. No jaki cham! Odkop mnie, bo <laughs> zginę zaraz, no.
No chodź tu.
Staram się. Dobra. No jaki cham, no! No menda, no. Ciota.
Oj. No.
<laughs> Czekaj. Znowu ci odwala?
Chyba tobie. Gdzie ty jesteś?
Trawkę bije. Może jakaś nasionka wypadną. O, mam jedna. Zrób motyczkę. Bo ty masz drewno, ty operujesz wszystkim, no.
I zaraz spadnę stąd pewnie.
Fajnie, że teraz pole uprawne nie można zniszczyć chodząc po nim, tylko skacząc.
No.
Jej, 5. Nasionek.
Ała. Samo spadłem. Chodź tutaj.
Właśnie, zaraz się będą spawnić potwory.
No właśnie.
Not good. Ej, my węgla nie mamy.
Ja może zrobię węgiel drzewny, co?
No chętnie, tylko masz drewno jakieś jeszcze normalne?
No 5. Ja jestem przygotowany na takie sytuacje. Tylko trzeba coś zrobić, naprawdę, bo tutaj nic nie widzę.
Czekaj, to ja tutaj zrobię jakąś tam małą kopalnię.
Nie, dobra, już widzę, mam Brighta teraz. Ale znajdź mi kobla do wykopania.
Wiesz co, ja teraz ustawię Brighta też, bo pewnie na YouTube nic nie widać.
Je.
YouTube.
Ej, daj tutaj trochę dirta, trzeba dwoma dom, żeby nam nie weszli. No daj dwa.
Czekaj, czekaj. No masz, masz.
Daj dwa dirta. Wow, ale hojny.
Ja ci dałem.
3.
Wow. Się cieszy dziecko, co? I tu nie ma w ogóle kobla, sam dirt.
W tym problem.
No i słyszę zombiaka. I szkieleta. Dobra, i ty węgiel drzewny, a nie.
Szkoda, że już... No, czym? Nawet piesa nie mogę zrobić.
Nie masz tego. Ile masz kobla?
6, ale musi być na kilof 1.
Poczekaj. To ja tutaj zostawię rzeczy moje cenne. Trzymaj, a ja pójdę poszukać kobla. I daj kilofa. Tylko wystarczy nam dwa, tak? Tak. Hardkorowo. O, znalazłem. Nie, to grewiec. <laughs> Się cieszyłem. Się dziecko cieszy, że kobla znalazło.
Wykopałem lapis i srebro.
Czym? No po co robiłeś kilo w tym bloku? Jak znajdę tylko dwa kobla, to co wtedy?
Tu będziemy mieli 5 kobla. Boże, ty masz tam jakieś problemy.
No ale <laughs> nie stać nas będzie na piecyk.
No i...
No ile? Oj.
No, siema.
Tu. Spadaj! No idź! No idź ty pało!
Nie! Chłopie, mam dwa serduszka. Okej.
O, przerwa.
Trzeba iść po kobla.
No, spoko, tylko gdzie? To też wiem. Piesek lata.
Gdzie?
Sandstone. Sandstone. Znalazłem sandstone'a. Ale sandstone, chyba sandstone'a i zrobiłem piecyka, co? Szkieleta słyszę.
Dlaczego tu jest sam dirt? Nie ma nic kobla. Co to jest za mapa z samego dirta?
No fajna mapa.
I bez węgla. O, jest kobl.
A zaraz pan... Masz?
Znalazłem kobla. No.
Ile?
O, i żelazo. Mam dwa kobla. Brawo, Sherlocku, musiałeś zmarnować tamto.
Ale
Dokładnie dwa i więcej nie ma, rozumiesz to?
musieliśmy mieć kill off.
O nie, jest trzy, jest trzy, jest trzy.
No i widzisz?
I tylko trzy.
No.
Ile masz teraz kobla?
Trochę.
Coś dokładniej?
Teraz mam ogólnie 3.
Kurde, zalało mnie, no.
A ja znalazłem...
Teraz masz trzy, to ja też mam trzy i będziemy mieli sześć.
Mam! Ej, nie znalazłem mob spawnera.
Kobl? Ta.
No, chodź, bo ja tutaj kopałem. Nasza kopalnia, chodź. W domu.
W domu.
No.
Ekstra mamy, bo spawner na chacie.
Znaczy nie w domu, tylko chodź tutaj. Chodź do kopalni tego. W domu, ja tutaj kopałem, siemano.
A!
<laughs> No wiem, chodź tutaj.
Spawner, o fajnie, to będzie kobl.
Widzisz? I tu jest takie to właśnie ten kobel. Czekaj, no ja mam kill off. No.
Czekaj, no nie kop go, nie kop go.
Czemu?
Porżnęło cię. Poczekaj. O fajnie. Kraty! Ekstra, tylko zwykłego kobla nie widzę. O, już widzę. Kurde, kurde, no nie widzę, teraz porżnęło cię.
Co ja?
Jaki ty jesteś głupi, tępy.
Ja.
No. No już nam nic nie zrobił przez chwilę, tylko nie kop tego downie.
Dobra. O, cobblestone.
No brawo. Nie, czekaj, boję się go wykopać.
No to ja to zrobię, czekaj.
Nie, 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 nie ma ich tam. No to.
Czekaj, patrz. 3, 2.
No dobra, ninja.
O.
Dobre.
I go nie mam, kurde, tam spadł po drugiej stronie.
O. Co?
<laughs> Nie mam go, on spadł po drugiej stronie, nie?
No chyba sobie jaja robisz.
Nie! O, co ty zrobiłeś?
Rozwaliłem derta.
No.
<laughs>
<laughs> Ja tam stałem, Einsteinie.
O, skrzynka. Fajnie.
Co masz?
Dwa żelaza, kokombinsy, pajęczynkę i chlebek.
A ja widzę drugą skrzynkę.
A ja tutaj staram się ich ogarnąć. O, fajnie. Cześć stary.
Skrzynka jest tutaj.
Cześć drugi stary. O, zabiłem dwa. Znaczy zabiłem jednego. To jeszcze jeden.
Mam skrzynkę.
Ja tu biję go. O, ten skąd tu? Jak on tu się dostał?
No chyba się zrespawniły, co?
Też możliwe. Padnę zaraz, padnę, no pomóż mi.
High five.
No, dzięki. Fajnie, mam jeden HP.
A ja mam pół.
Chyba musimy się podzielić chlebem, co?
Ja mam 2.
Podzieliliśmy się. <laughs> Ile ich tam jest do cholery?
Nie!
A, fajnie.
<laughs> Nasz dirt.
Gdzie ten szkielet? No nie wiem. Czemu spadamy? Jesteś?
Chyba już będziemy kończyć, co? Powoli może?
Chyba będziemy kończyć.
No bo już jest tylko tak 15 minut jest.
No jest 15 minut ponad.
No to tak akurat.
No to kończymy.
Biorę swoje rzeczy, tylko... Ła! Udało się.
Tylko tepnij mnie do siebie, bo jestem w dupie. No fajnie. Dawaj, 3, 2, teraz.
Czekaj. No, dobra. Dobra, chodź, chodź tutaj, trzeba zyskać moje rzeczy jeszcze. Nie.
No ale nie mogę, bo spadam. No fajnie. Jo pierdzielę, wyspa otoczyły szkielety, czaisz to? Jezus Maria, ile ich tu? Aaaa! No nie, no nie, no nie. Ja. Kifart. Udało mi się wejść do domu. Czekaj, postaram się tam jakoś wejść po cichu. Tylko że tutaj żadnego szkieleta nie widzę, nie wiem kto mnie, co mnie zabiło. Też wziąłeś swoje rzeczy?
No.
Aha, cześć.
<laughs> Kurde.
Zombie.
Tylko rozwal.
Nie pchaj mnie, bo...
Kurde, szkoda, że nie mamy pochodni, bym go zabezpieczył. Nie! No odsuń się!
Kobla bierz, a nie. Kobla bierz.
No trochę już go mam.
Ile masz kobla? Masz kobla, tak?
9 mam. Nie! Zaraz spadnę!
O, to dawaj, no to idziemy.
Zaraz spadnę, to jest szkielet.
Ja też. Padł?
Jest. No i zamknąłem wejście.
No to dawaj. Jak tam się teraz dostaniemy na górę? Sherlocku. No to weź tam się dostań dertem, a ja potem to rozwalę i pójdę też.
Ale jeszcze tam są moje rzeczy ważne. Redstone.
Gdzie?
Tu. W tym. Czekaj.
No to bierz.
Masz kill off?
Nie.
Mi się rozwalił.
Nic.
Czekaj, rozwal tego. Mossy Stone'a. Mossy Stone'a trzeba rozwalić i szybko wbijamy tam po moje rzeczy. I uciekamy.
No, pozdro. To poczekaj, to ja pobiję tego.
Bo ja wbijam.
Ja pobiję tego frajera. Fajnie, strzałem.
Dobra, mam wszystko. Mam wszystko. Wracamy się.
A ja mam skrzynkę.
To bierz skrzynkę.
Ta, nic nie ma w środku. Dobra, spadam, narka.
Ale weź skrzynkę!
Ale nie, po co nam?
No chyba coś musimy schować rzeczy. Czekaj, ja ją biorę właśnie.
No dobra, no to wezmę to. Po cichu ją wezmę. No już ją wziąłem.
Dobra, chodź. Wbijamy.
Dawaj, uciekamy! Cholera. Kurde, jakie wejście hardkorowe, co to nie? No, dzięki. Ale ty miły jesteś?
O kurde!
Jaki frajer. No wbij tam, no nie, szkielet mnie... Spadł, fajnie.
Nie mogłem wejść do domu. O, dobra, już wbijam.
No ja wchodzę tylko.
Jesteśmy... Okej, to chodź tutaj. <laughs> Ale fajny tutaj, chodź.
Jo, weź tu wejdź, hardkorowo.
Dobra, więc się będziemy żegnać, nie?
Ty szybko rób piecyk. <laughs>
Będziemy się żegnać, dobra. No to...
Dobra, będziemy się żegnać, papa. Papa, papatki, buziaczki, hahaha.
3, 2, 1, no, pa, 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 pa.
Pchaj ją.
No spadnie jeszcze mi.
No pchaj ją.
No pcham ją. Kurde.
Jest git.
Dobra.